Witam Was serdecznie. Jesteśmy w najbardziej imprezowej dzielnicy Miami Beach w tej chwili. Zobaczcie te auta. Same koty. Z tyłu Jaguar. Tu się musi dziać w nocy, naprawdę. Ferrari. Tak chciałem wam pokazać taki szybki rzucik po prostu, jak to wygląda przechadzając się tutaj. Podejrzewam, że w nocy tutaj jest taki ścisk po prostu na ulicach, że tego się nie da opisać. Będę świadkiem, pewnie wam pokażę. Papuga. Proszę. Bardzo dużo ciekawych rzeczy. Tu można by nagrywać i nagrywać cały czas. Po prostu cały czas się coś dzieje. Zaraz gdzieś tu sobie usiądziemy niedaleko, sobie coś zjemy. Na razie jednak kontynuujemy sobie spacerek. Nowy Mustang. Za nim Corvetta. Tu jest generalnie na bogato. No i tak chciałem z wami przejść taki właśnie odcinek, bo tutaj co chwilę będzie to samo, podejrzewam, także tak, tak, zrobię taki rzucik wam dookoła, tylko żebyście tak sobie mogli zobaczyć. Dużo ludzi na rowerach, dużo na deskorolkach, dużo na rolkach, na wrotkach, tak jak ten pan, który tam właśnie jedzie. Bardzo fajnie, bardzo sympatycznie. Dobra, dzięki, mam nadzieję, że wam się podobało. Mi tu się bardzo podoba. Także do zobaczenia później. Trzymajcie się, na razie.